W telefonie.
Słuchaj, Charlie, to zrobimy tak. Czy podzielimy się pół na pół, czyli ja siadnę za kierownicą, będę jeździł, będę nosił te wszystkie paczki i potem jak przyjedziemy pod bank, to ja jeszcze je wniosę. I to będzie pół na pół, a ty będziesz po prawej stronie siedział.
Dobra, pasuje.
Dobra, dobra.
Pasuje robota, to już jestem, wróciłem.
Dobra, no.
Andrzej!
No.
Pomyślałem, że to za dużo. Za dużo dla ciebie roboty.
Co?
Pomogę ci więcej.
Na tej wykończeniówce?
Nie, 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 nie. Po prostu słuchaj. Ty będziesz woził, jechał samochodem, tak?
Aha. No, no, no.
Weźmiesz te pieniądze, wrzucisz je później do banku biegiem, tak?
No. No, no, no.
A ja w tym czasie będę tylko siedział i nic nie robił, stary? Nie, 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 nie. Słuchaj, w zamian za to wezmę całą wypłatę, kurwa, którą dostaniemy i wpłacę na szczytny cel.
Słuchaj, no to tak jak poprzedni kurs. Aha, okej, dobra. Dobra, dobrze to wymyśliłem.
Czarna kaczka.
Trzeba pomagać. To prawda, trzeba pomagać.
Trzeba, trzeba.